Witam, z tej strony Zbigniew Klima, wiceprezes Stowarzyszenia Auschwitz Memento. Dziś odcinek 0 na nowym kanale po 89 roku z tamtej Polski. Szanowni Państwo, dzisiaj w odcinku 0 chcemy Państwu opowiedzieć, czym ten kanał będzie i kto będzie go prowadził i w jaki sposób będziemy prezentować tu publikację. Od 3 lat na polskim YouTubie mogą Państwo śledzić podcast Opowiedz im o Auschwitz. Autorem tekstów jest Bogdan Wasztyl, wielokrotnie nagradzany i ceniony dziennikarz, który najwięcej tekstów o bardzo złożonej transformacji ustrojowej napisał w przełomie lat 80., 90., 2000. Pisał na wiele bardzo ciekawych tematów, takich jak nierozliczone zbrodnie, niesprawiedliwość systemu sprawiedliwości, niesprawiedliwość instytucji względem obywatela, różnego rodzaju ekscesy, które nie powinny mieć miejsca, ludzkie tragedie. Wiedzieliśmy o nim bardzo dużo z racji tego, że jego reportaże były naprawdę cenione i wielokrotnie, wielokrotnie nagradzane. Jak pisał o nim Andrzej Leczkowski, Bogdan Wasztyl rozpoczął współpracę z Dziennikiem Polskim w trakcie studiów, obarczony licznym bagażem dziennikarskich nagród i wyróżnień. To reporter chodzący własnymi drogami, reporterski kryształ i samorodek, który trafił do Dziennika Polskiego, gdzie kultywuje i współtworzy z kolegami galicyjską szkołę reportażu. Opowieści o świecie, w jakim bardzo rzadko wszystko jest czarno-białe, a każdy człowiek jest niepowtarzalną jednostką. Wędruje własnymi drogami, nawet dróżkami, przez które innym trudno się przebić i wciąż sięga po najtrudniejsze tematy. Bogdan Wasztyl prywatnie też jest reporterem. Myśli i czuje, a w pracy myśli, pisze i zmusza do refleksji. Ta znakomita wypowiedź przełożonego na pewno wpływa na to, czym przełożonego zastępcy redaktora naczelnego Dziennika Polskiego, pana Andrzeja Lęczkowskiego, na pewno wpływa na to, co Państwo wielokrotnie zauważyli w komentarzach dotyczących podcastu Opowiedz im o Auschwitz. O tym, jak z szacunkiem podchodzi się do faktów, jak z szacunkiem podchodzi się do słowa pisanego. To są autentyczne opowieści, przenikliwy świat natury ludzkiej. I mamy coś takiego, że dziedzictwo Bogdana Wasztyla chcieliśmy Państwu zaprezentować na kolejnym kanale. Otworzyliśmy go, jak Państwo wiedzą, już miesiąc temu, po 89 roku z tamtej Polski. Będzie to opowieść o tym, jak chcielibyśmy wszyscy, nam codziennie ktoś opowiadał. Jest to tak jakby taki powrót do tamtych czasów, do tamtej Polski, która, tak jak wspominaliśmy wcześniej, była bardzo mocno naznaczona licznymi przykładami niesprawiedliwości ludzkiej. Oczywiście w jaki sposób będzie to funkcjonować i jak chcielibyśmy to widzieć, muszę oddać głos panu redaktorowi Wasztylowi.
Jestem tu, jestem, drodzy Państwo, witam serdecznie, Bogdan Wasztyl. Pomysł jest taki, żeby nie tyle pokazywać Wam, wrócić sentymentalnie czy też krytycznie do tamtych czasów, ile opowiadać Wam cały czas to, co wydaje mi się najbardziej sobie cenicie, czyli prawdziwe ludzkie historie. Wrócimy do bohaterów, których losy były szczególne na tyle, że wzbudziły zainteresowanie reportera, a poprzez jego pracę zainteresowanie czytelników, które warto było opisać, wydobyć na światło dzienne, bo te historie tak naprawdę, mimo że pochodzą sprzed kilkudziesięciu, prawie 35 lat, te najstarsze, one się nie zestarzały, nie straciły na aktualności, bo to, co związane z ludzkim życiem, nigdy nie przestaje być aktualne, a pewne zachowania w sytuacjach krytycznych są powtarzalne. Natomiast niepowtarzalny jest cały koloryt i ten ryt jednostkowy. Będziemy opowiadać tutaj, przypominać teksty ukazujące przeobrażenia, jak ja je wtedy widziałem, co było pociągające czy nie. Często w tle tych ludzkich losów zjawiają się opisy systemu i te takiej całej otoczki przypominającej, jak tamta Polska wyglądała. Ona wyglądała, drodzy Państwo, zdecydowanie inaczej niż dzisiaj. Ja sam, wracając do tych tekstów na prośbę doktora Zbyszka Klimy, Się zaskoczyłem, że już, mimo że uczestniczyłem świadomie w tych przeobrażeniach, tak wiele zapomniałem. Warto to przypomnieć, bo wiele z niedogodności, niedoskonałości Polski, w której jesteśmy, wywodzi się właśnie z tamtych czasów. One jeszcze były mocniej uwidocznione. No i zawsze mnie interesował człowiek, więc do tego człowieka wracamy. Niezręcznie mi się chwalić, ale drodzy Państwo, przytoczyliśmy tutaj opinię Andrzeja Lenczowskiego, najlepszego redaktora moim zdaniem w polskiej prasie, świętej pamięci już niestety, ale człowieka wybitnego, który pozwalał reporterom na zachowanie własnej osobowości, indywidualnego rysu i własnego stylu. Bardzo pieczołowicie pracował z tekstem, ale tak, żeby jak najmniej zmieniać, jak najwięcej w tekście zostawić autora. I rzeczywiście w Dzienniku Polskim, który wtedy był gazetą wybitną, jedną z najlepszych w Polsce, o ile nie najlepszą, ze znakomitym zespołem dziennikarzy, z ambicjami redaktorów naczelnych, którzy chcieli tę gazetę uczynić ogólnopolską na niezwykle wysokim poziomie. O tym może świadczyć fakt, że ukazały się 3 wydania antologii najlepszych tekstów prasowych w latach 1999, 2000 i 2001. W sumie ukazało się tam 38 tekstów, z tego 6 tekstów z Dziennika Polskiego, w tym 4 moje. To Państwu pokazuje jakość tej pracy i jakość tamtej redakcji. Ja skończyłem swoją reporterską przygodę w okolicach 2006 roku, ale już kilka lat wcześniej zaczynało mnie to męczyć, bo zmieniały się oczekiwania i redakcji, no właściwie głównie redakcji. Reportaż jest drogi, bo wymaga wizyty w terenie, wymaga wyjazdów w teren, więc są delegacje, są koszty. Jest czasochłonny i pracochłonny, ale jest taką wisienką na torcie w szanującej się redakcji, przynajmniej tak było. Ale z czasem, kiedy weszły tabloidy i całe dziennikarstwo zaczęło się tabloidyzować, no to dla mnie było coraz bardziej uwierające i ograniczające. Redaktorzy powoływali się na badania, że czytelnik może przeczytać ze zrozumieniem maksymalnie jedną stronę maszynopisu, czyli około 1800 znaków. Z czym ja się nie zgadzałem, bo pisałem teksty na kilkanaście tysięcy znaków, ale to mi pozwalało wchodzić głębiej. Ja ukułem takie powiedzenie, ale ono jest w dużej mierze prawdziwe, że ja zaczynałem pracę tam, gdzie inni dziennikarze ją kończyli.
Czyli porzucali temat, opisali zdarzenie, ale nie wnikali w głąb. Nie opisywali procesów, nie próbowali prześwietlić tła. Ja to wszystko starałem się robić, bo to było dla mnie najbardziej pociągające i pociągający byli przede wszystkim ludzie, moi bohaterowie. Często w sytuacjach ekstremalnych, czasem zagubieni, ale zawsze wartościowi. Zawsze podchodziłem do nich z szacunkiem i do tych ich historii również z szacunkiem. Więc taki świat dziennikarski, jaki zaczął się krystalizować gdzieś w okolicach 2005 roku, on nie był moim światem, bo ja byłem nauczony reporterki uczciwej, to znaczy takiej, że reporter dąży, zmierza do prawdy i musi ją odkryć. I musi historię właściwie opisać, jak najbardziej prawdziwie, jak najbardziej obiektywnie. A teraz mamy dziennikarstwo społecznościowe, mamy bańki medialne, mamy dziennikarzy zaangażowanych politycznie. No dla mnie to jest nie do zaakceptowania. W związku z tym też mi się wydaje, że ten pomysł, do którego mnie namawiał Zbyszek, żeby przypomnieć stare teksty, ale będziemy je omawiać też, będziemy wprowadzać jakieś tło, czasem będziemy może komentować, wydobyć znów na światło dzienne, bo to są, proszę Państwa, prawdziwe historie. Wszystkie te teksty są autorskie, są moje i bardzo się różnią od tego, z czym macie dzisiaj do czynienia. Nie ma tu sztucznej inteligencji, nie ma drogi na skróty, nie ma prostego, czasem prostackiego języka, nie ma bez stylu, który panuje powszechnie, bo tych tekstów się prawie nie da czytać dzisiaj.
No, jeżeli ktoś z Państwa studiuje dziennikarstwo, polonistykę, bardzo serdecznie zapraszamy do subskrypcji, promowania naszego kanału, dlatego że to jest właśnie to dziennikarstwo, które gdzieś tam nam już po prostu umyka, jest go bardzo mało. Redakcje bardzo rzadko ryzykują wydanie czegoś poważniejszego i no, bardzo często liczą się z tym, że czytelnik może czegoś tam nie zrozumieć. No tutaj my wierzymy w to, że Państwo na pewno dość dobrze zrozumieją to, co kolega...
Znaczy my już to wiemy, bo wiemy, jak Państwo odbieracie Opowiedz im o Auschwitz, więc ja zawsze miałem inteligentnych czytelników, mam teraz inteligentnych słuchaczy, co mnie bardzo ceni i jestem o Państwa odbiór spokojny.
Tak jest. Oczywiście, tak.
Liczę bardzo na to, że ten sposób opowiadania i te historie, które Wam tutaj pokażemy, ludzkie historie, przypadną Wam do gustu, że zajmą Wam czas, zmuszą trochę do zastanowienia nad ludzkim losem i nad kolejami losu.
I nad niesprawiedliwością, która często z tych reportaży przebija, taka niezgoda na tą dziadowską rzeczywistość, którą mieliśmy i z której jeszcze ciągle w tej naszej dzisiejszej Polsce wiele zostało.
No i przede wszystkim to, co dla nas jest takie też istotne dla osób, no w moim przypadku Zbigniewa Klimy, ja wychowałem się w latach 90., dorastałem pod koniec lat 90., pierwsze decyzje życiowe na początku lat 2000 podejmowałem i muszę przyznać, że kiedy szukałem kilka lat później tematów, znaczy prasy związanej z funkcjonowaniem Muzeum Auschwitz do mojego doktoratu, zaskakująco duża część tej literatury wyszła spod pióra kolegi Wasztyla, co po latach naprawdę miało dla mnie bardzo duże znaczenie, no bo to jednak jest osoba, o której mogę wtedy spokojnie powiedzieć, że zna się na tym, bo ja to sprawdziłem naukowo i bardzo się cieszę, że nie zanudzamy.
Dobra, nie zanudzamy. Nie zanudzamy Państwa. Drodzy Państwo, jeszcze tylko jedna uwaga. Ten kanał traktujemy jako taki bezpiecznik, jako również rezerwowy kanał dla opowiedzeń o Auschwitz. Życie niesie różne niespodzianki, więc nie wykluczamy tego, że coś może z tamtym kanałem się stać. Wtedy tamte treści będziemy publikować na tym kanale. W związku z tym musicie nam pomóc. Potrzebujemy przynajmniej, i to szybko, 1000 subskrybentów. W tej chwili jest około 400. Bo musimy ten kanał rozwinąć na tyle, żeby to grono słuchaczy sprawiało, podtrzymać i żeby to grono słuchaczy sprawiało, że algorytmy YouTube'a będą nam sprzyjać, czyli będą te teksty rozchodzić się powszechniej.
Podtrzymać oczywiście, tak jest.
Dzisiejszą opowieść, tę naszą rozmowę nazywamy odcinkiem zerowym, a już za 2 dni, w środę, odcinek pierwszy, premierowy.
Odcinek pierwszy.
Niezwykła historia, bardzo znana, pokazana od zupełnie innej strony. Zachęcam, bo będzie czego słuchać i będziecie Państwo mieli z tym słuchaniem emocje na pewno.
Oczywiście, że tak. I no, wracamy. Tym razem już nie 80 lat do tyłu, ale 30. I
30, 25, 20, czasem ponad 30, bo są teksty też z końca lat 80. Parę takich przypomnimy.
tak jest.
Nie wiemy jeszcze, jaki klucz obierzemy, czy będą to teksty z różnych epok obok siebie, czy pójdziemy jakimś kluczem mniej więcej chronologicznym.
Raczej jakaś taka mieszanka, żebyście się Państwo też nie znudzili. Musi być tematyka bardzo różnorodna, żeby was zaskakiwać ciągle.
Na pewno będą emocje i na pewno wyobrażamy sobie,
Emocje, wzruszenia.
że przypadną Państwu do gustu, dlatego że no, jest to historia wcale nie taka dawna, a rzeczywiście mocno się zmienia. Nie? Ale tak jak Państwo będą widzieć za 3 tygodnie, będzie miał premierę serial Glina i jak się cofniemy 20 lat do tyłu do filmu, do serialu Glina i jak mocno zmieniła się Polska przecież przez 20 lat. A tu Państwo będą mieli mnóstwo historii właśnie o tej zmianie, o tym naszym innym punkcie widzenia dzisiaj, wtedy. I często nie wyobrażamy sobie, jak niektóre fakty mogły mieć miejsce. A może po cichu dalej mają, tylko na nie już tak nie patrzymy jak kiedyś.
Drodzy Państwo, kończymy opowieść zero. Gonimy Was do pracy, czyli <laughs> musicie zrobić to, co do Was należy. Subskrybujcie, klikajcie przypominajki, komentujcie. Te komentarze trochę dłuższe, to 7 słów już chyba teraz, tak? Ponad 7 słów musi być, żeby weszło to w algorytmy korzystnie dla naszych historii.
Zgodnie z sugestią naszych słuchaczy.
Z początku, dopóki wystarczy nam sił, będziemy się starali Wam dawać te opowieści w cyklu środa, niedziela, czyli 2 opowieści na tydzień, mniej więcej, ale postaramy się tego harmonogramu trzymać, a potem zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. W najbliższą środę słuchamy się w internecie. Będzie pierwszy odcinek po 89 z tamtej Polski. Do 10 września.
10 września.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.